Duszenia. Jedne z prostszych duszeń nauczane zaraz na początku w naszej szkole. Przy użyciu gi mamy. Wkładamy rączkę. Im głębiej ją tam włożycie, tym lepiej. Są dwie szkoły, pewnie każda będzie miała swoje za i swoje przeciw. Nie wiem czemu, ale ja wolę wkładać od zewnętrznej po szyi, czyli żeby zaginać palce na kołnierzu, bo wydaje mi się, iż kostkami i tutaj stawem od kciuka sobie pomogę i zrobię miejsce. Mam. Podbieram drugą część poły i ciągnę ją do siebie. Cały problem już jest tylko, by łokieć dotknął maty. A kolega udusi się sam. Można oczywiście wchodzić w ten sposób. I mam od zawsze obawę, że jak się szarpnie, to stracę staw kciukowy. Więc czy tu chodzę, czy tu. Wkładanie sobie tak palca wydaje mi się cokolwiek być niewygodnym. Aczkolwiek znam osoby i trenerów, którzy uważają, że powinniśmy wchodzić w ten sposób. Jeśli się mnie pytacie, to według mnie będę wchodzić w ten sposób. Ucząc się jiu-jitsu od zawsze, pamiętamy, że mamy tu magiczny punkt witalny, z którego trzeba zrobić użytek. I nawet gdyby wmontował mi brodę i okazuje się, że mam tylko szczękę, szczęki nie udusisz, to przestawiam dłoń i poprzez nacisk też sinieje. Oj, oj, oj. I jedziemy. Coś tam, coś tam. Wsuwamy rączkę. Im głębiej, tym lepiej. Druga rączka wybiera. No to, że będąc w dosiadzie pilnujecie tu przeciwnika, tak? Żeby nie zjechać, to jest oczywiste. Mocne zapięcie i łokieć do materaca. Nie ciągniemy tu, nie robimy jakichś dziwnych mostów na głowę, bo to głupie jest. Przyssać się do niego i sam łokieć. Już.